Bonus, powiedz, co cię sprowadza tutaj dzisiaj na FAME MMA 4?
Wiesz co, ja tu miałem obóz przygotowawczy MMA do kolejnych walk. Od 3 czerwca, prawie 3 tygodnie do dzisiaj. Ostro trenowałem 3 godziny dziennie, rano K1, potem wieczorem zapasy. W dni, kiedy nie miałem właśnie treningów MMA, trenowałem po 3 godzinki na crossficie, interwałów dużo robiłem. Przygotowuję się teraz konkretnie, mówię, ja się nie uważam za sportowca i nigdy pewnie nie będę zawodnikiem MMA takim z prawdziwego zdarzenia, jak 2 lata potrenuję, to w końcu będę mógł powiedzieć, że jestem zawodnikiem MMA, ale nie będę się porównywał do zawodowców nigdy. Jestem skromnym człowiekiem, wiem, jaki to jest sport, jest bardzo ciężki sport. Jak ktoś trenuje od dzieciaka, to wiadomo, może coś jeszcze osiągnąć, tak? A człowiek w wieku 30 lat, jak zaczął trenować MMA, no to jedynie może zawalczyć właśnie na takich galach jak na przykład FAME MMA, gdzie naprawdę są bardzo, bardzo dobrzy zawodnicy, youtuberzy, którzy teraz się przykładają do tego. Mam nadzieję, że organizacja się mega, mega dobrze rozwinie i gdzieś za granicą, gdzieś jacyś Rosjanie, irański Hulk, coś takiego. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Ja znam tych chłopaków, Wojtek, Boxdel, elegancko. Wojtka bardzo dobrze znam. Jesteśmy, można powiedzieć, kolegami od kilku lat, więc ja się przygotowuję, przepraszam, przygotowuję się do tych kolejnych walk teraz na porządnie. Powiem więcej, stoczyłem 5 zawodowych pojedynków, bo każdy pojedynek na kontrakcie, gdzie masz płacone za walkę, no to jest zawodowym pojedynkiem, nie walką amatorską.
Mhm.
Po prostu no, nie przygotowywałem się za bardzo do tych walk, a tutaj przez te 3 tygodnie w Częstochowie, w skaucie, w super ekipie zrobiłem więcej treningów niż przez całe życie.
Okej.
Uczę się od podstaw.
Chciałem. Zapytam cię o walkę dziewczyn dzisiaj. Jak typujesz, jakie są szanse jednej i drugiej? No i za kim jesteś?
Wiesz co, powiem ci tak, nie znam ani jednej, ani drugiej, tak szczerze, ale mam nadzieję, że Lil Masti no wygra tą walkę, nie?
Bo?
Bo no, po prostu wiem, że ona trenuje, a Linkiewicz po prostu podchodzi do tego, że łatwe, szybkie pieniądze. Tak ci powiem w skrócie.
Tak, myślisz?
No tak, no jak trenuję na Instagramie co drugie zdjęcie z alkoholem.
A.
No tak jak może trenować?
Ale może to ją, wiesz, jakoś zasila specjalnie.
Wierzysz w to? Bo ja nie. No właśnie.
Nie no, prowokuję pytanie po prostu.
No.
No dobra, to co? Szóstka, siódemka?
Wiesz co, nie mówię głośno, może nawet piątka, no, ale nie będę mówił głośno, na spokojnie, kontraktu nie mam. Jak będę gotowy, będę przygotowany, dostanę takiego zawodnika, z którym na przykład mógłbym walczyć, chciałbym zawalczyć. Wiem, że byłaby wyrównana walka, to przyjmę ten kontrakt po prostu. No, nie chciałbym na przykład teraz już walczyć z takimi youtuberami, co nie mają dużych zasięgów. Chciałbym już na grubo, ktoś, kto ma większe zasięgi ode mnie, a ja mam też bardzo duże na Instagramie zasięgi.